Kolejna budowa ukończona. Kolejna budowa ukończona. Jak co miesiąc ruszamy w trasę, by sprawdzić, jak zmienia się infrastruktura piłkarska w Polsce i jak postępują prace na stadionach. Zaliczymy nie tylko Ekstraklasę i pierwszą ligę, ale też skromniejsze boiska. Gdzie dokładnie się zatrzymujemy? Tym razem zaglądamy do Radomia i Starachowic. Przyglądamy się postępom w Chełmie, Zamościu i Rzeszowie. Odwiedzimy też Dębicę, wasz ulubiony Nowy Sącz, a także sprawdzimy, co słychać w Katowicach, Zabrzu i Wałbrzychu. Zaczynamy! StadionyNet prezentują Polskie stadiony w budowie. Marzec 2025. Radom. Stadion Radomiaka. Pojemność 14 440. Data ukończenia luty 2026. Prace w Radomiu nieco zwolniły, ale nie oznacza to nieplanowanego przestoju na budowie. Zakończono montaż poziomych belek na zakończeniach trybun po obu stronach, od ulicy Zbrowskiego oraz zachodniej przy ulicy Jordana. Na szczycie trybun zamontowano kolejne stalowe konstrukcje, które posłużą jako podstawa przyszłego zadaszenia. Tymczasem Radomiak przygotował dla kibiców dodatkową atrakcję. Tuż przed meczem z Legią odbyło się wyjątkowe widowisko w postaci efektownego pokazu laserowego, który stanowił integralną część występu na żywo ze skrzypcami, tworząc imponującą oprawę wizualno-muzyczną. Dodatkowo podczas prezentacji składów nazwiska zawodników były wyświetlane bezpośrednio na murawie. Starachowice. Stadion Staru. Pojemność 2000. Budowa ukończona. Prezydent miasta Marek Materek zapowiedział, że jeśli gmina otrzyma zgodę od firmy zajmującej się utrzymywaniem murawy, mecze Staru Starachowice na nowym stadionie będą mogły rozpocząć się już w maju. Jeśli jednak to się nie uda, uroczyste otwarcie obiektu planowane jest na 1 czerwca. Do tego czasu piłkarze Staru będą rozgrywać swoje spotkania w ramach trzeciej ligi na stadionie w Ożarowie. Nowy stadion w Starachowicach prezentuje się znakomicie, również podświetlony w nocy. Chełm. Stadion Chełmianki. Pojemność 4500. Data ukończenia rok 2026. Plac budowy tętni intensywnymi pracami przygotowawczymi. Zdemontowano już stare trybuny, a teren został gruntownie oczyszczony i wyrównany. W znacznej części obszaru zdjęto wierzchnią warstwę ziemi, odsłaniając stabilny grunt budowlany. Ciężki sprzęt nieustannie realizuje kolejne etapy robót ziemnych. Aktualnie trwa również rozbiórka pozostałości po starym budynku.
Zamość. Stadion Hetmana. Pojemność 1760. Data ukończenia czerwiec 2025. Inwestycja w Zamościu od początku wzbudzała ogromne kontrowersje. Przebudowa obiektu miała być wizytówką miasta, jednak szybko okazało się, że projekt znacząco odbiega od oczekiwań. Najwięcej krytyki wzbudziło radykalne zmniejszenie pojemności z dotychczasowych 7500. Trwa zagospodarowanie terenu wokół stadionu, który pozostaje częściowo rozkopany. Konieczne są dalsze prace porządkowe, niedokończone są jeszcze instalacje sanitarne i elektryczne. Rzeszów. Stadion Resovii. Pojemność 7949. Data ukończenia listopad 2026. Rozbiórka przy ulicy Wyspiańskiego 22 zbliża się do końca. Prace rozbiórkowe, które rozpoczynały się na początku stycznia, przebiegły szybko i sprawnie. Jednocześnie trwa procedura uzyskiwania pozwolenia na budowę nowego stadionu. W lutym pojawiła się również nowa wizualizacja PCLA, zaprezentowana przez Urząd Miasta w Rzeszowie. Nowy stadion ma stać się jedną z najnowocześniejszych aren lekkoatletycznych w Polsce. Zanim przejdziemy do kolejnych stadionów, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z budowami stadionów w Polsce. Zobacz też nasz film o 20 największych stadionach świata na listach FIFA i UEFA. Dębica, Park Arena, pojemność 2840, data ukończenia rok 2026. Przed rozpoczęciem rundy wiosennej Betclic trzeciej ligi na stadionie Wisłoki Dębica prowadzono intensywne prace modernizacyjne, mające na celu dostosowanie obiektu do wymogów organizacyjnych. Pod koniec lutego firma Handbud rozpoczęła montaż krzesełek na małej trybunie, co było jednym z warunków dopuszczenia stadionu do rozgrywek z udziałem publiczności. W kolejnych dniach na obiekt dotarły ławki rezerwowych, niezbędne do spełnienia wymogów infrastrukturalnych. Równolegle realizowano dalsze prace przy ogrodzeniu. Słupy i kraty odgradzające montowano sukcesywnie na całym stadionie, w tym na nowo zmodernizowanej trybunie. Zmiany objęły również nawierzchnię. Pod siedziskami oraz na chodnikach pojawiła się kostka brukowa. Nowy Sącz, Stadion Sandecji, pojemność 8111, data ukończenia sierpień 2025. 13 lutego otworzono koperty przetargowe dotyczące pielęgnacji murawy, a właściwie kopertę, bo do przetargu stanęła tylko jedna firma, która zaproponowała cenę 475 tysięcy złotych, co jest kwotą zdecydowanie wyższą niż ta, którą nowosądecka infrastruktura komunalna zamierzała przeznaczyć na ten cel, czyli 270 tysięcy złotych. Stwierdzono, że nie ma możliwości podniesienia pierwotnie zaplanowanej kwoty do poziomu wymaganego przez zainteresowaną firmę. Wygląda więc na to, że przetarg ten zostanie unieważniony. Dzień jak co dzień w Nowym Sączu. Dobiega końca montaż oświetlenia boiska na wszystkich trybunach. Rozpoczął się już montaż pokrycia dachowego nad trybunami A i D. Trwają również prace przygotowawcze do uruchomienia systemu podgrzewania murawy. Czy stadion zostanie ukończony szybciej niż piramida Cheopsa? Podobno uporano się z nią w 20 lat. Egiptologia nie wspomina jednak nic o otwarciu kopert przetargowych. Katowice. Stadion GKS-u. Pojemność 14 896. Data ukończenia marzec 2025. Nowoczesny kompleks sportowy Nowa Bukowa w Katowicach, obejmujący stadion piłkarski na 15 tysięcy widzów, halę widowiskowo-sportową oraz rozbudowane zaplecze treningowe, jest już niemal gotowy. Obecnie na obiekcie prowadzone są prace odbiorowe. Arkadiusz Tuszkowski, dyrektor projektu firmy NDI, przekazał: po 38 miesiącach intensywnych prac budowlanych zgłosiliśmy obiekt jako gotowy do odbioru. Łącznie przy realizacji inwestycji pracowało około 2,5 tysiąca osób, a dziennie było to nawet 300 pracowników. GKS zadbał też o przyszłych gości, przygotowując specjalne gniazdo. Podest do prowadzenia dopingu. To rozwiązanie wciąż jest rzadko spotykane na polskich stadionach. Nowe gniazdo znajdzie się także na trybunie dopingowej Gieksy. Zabrze. Arena Zabrze. Pojemność 31 871. Data ukończenia wiosna 2025. W Zabrzu od pewnego czasu brak wielkich postępów. Niedokończona strefa VIP i brak krzesełek generują straty finansowe dla stadionu i klubu. Były wiceprezydent Krzysztof Lewandowski wystosował list otwarty, apelując o dokończenie inwestycji. Warto zrobić coś dobrego dla miasta, zamiast zostawiać w centrum trybun szary betonowy placek i wstydzić się przed całą Polską, napisał. Miasto zapewnia, że prace nad trybuną zachodnią przebiegają zgodnie z planem. Jednak istnieje obawa, że przebudowa czwartej trybuny może potrwać jeszcze dłużej. Wałbrzych. Stadion Nowe Miasto. Pojemność 3000. Data ukończenia październik 2025.
Na przełomie stycznia i lutego 2025, po ponad roku prac związanych z przebudową, widoczne są istotne zmiany. Mimo ograniczeń wynikających z warunków zimowych, prace budowlane postępują zgodnie z planem, relacjonował prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej. Przeprowadzono już zaawansowane prace ziemne przy skarpach, trwa montaż instalacji elektrycznej i teletechnicznej, a także budowa systemu odwodnienia w koronie stadionu. Widoczne są już także betonowe wzmocnienia konstrukcyjne. Obecnie nadal trwają prace związane z zabezpieczeniem oraz wzmacnianiem skarpy pod trybuny i maszty oświetleniowe. Zakończył się natomiast etap budowy budynku klubowego, który osiągnął już stan zamknięty i będzie służył jako zaplecze administracyjne oraz sportowe. I tak kończymy nasz marcowy przegląd stadionowych placów budowy. Jak wasze wrażenia z nowego projektu stadionu w Rzeszowie? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie też zostawić suba i łapki w górę. Do zobaczenia!